Cześć moi drodzy, uwaga, startujemy z nowym projektem, z nową formułą. Eee, koniecznie oglądajcie, zobaczcie, co tam nowego się szykuje na kanale. Jak widzicie, moi drodzy, projekt powoli się realizuje, czyli YouTuBus już jest. Jeszcze kilka, myślę, przeróbek, modernizacji, tak aby było nam tutaj wygodnie przeprowadzać rozmowy, wygodnie sobie siedzieć i będę powoli ruszał z tą akcją, więc widzicie, busik już jest. Jeszcze pokażę, jak tutaj z tyłu będziemy sobie urzędować. Wygodna kanapa, jakiś stoliczek, oczywiście kawka obowiązkowo. I będziemy sobie tutaj mogli spokojnie prowadzić rozmowy na dowolnie wybrany temat. Mam nadzieję, że rozmowy tutaj przeprowadzane w busiku będą owocne. Będziecie się mogli wypowiadać swobodnie i w dobrej, mam nadzieję, atmosferze. A teraz mała symulacja sytuacji, mniej więcej jak to będzie wyglądało. Cześć, jak masz na imię i co cię do mnie sprowadza? O czym chciałeś opowiedzieć? No cześć, zwą mnie Kamienne Serce. Mam takie hobby, kamienie, zbieram. To bardzo interesujące. A powiedz, po co zbierasz kamienie? Okej, dzięki, fajnie, że mogę tu coś powiedzieć, bo nigdzie wcześniej nie opowiadałem o moim hobby, o zbieraniu kamieni, a to wydaje mi się bardzo interesujące. Okej, rozumiem. No to opowiadaj. No i tak, moi drodzy, mniej więcej to będzie wyglądać. No to taka moja pseudo, nie do końca udana inscenizacja, no ale chciałem pokazać, o co mi chodzi. Chciałem, żebyście widzieli, że chciałbym rozmawiać na różne tematy, nie tylko takie polityczne, nie tylko aktualne wydarzenia, ale też rozmowy z ciekawymi ludźmi, którzy mają coś, robią coś dziwnego, coś ciekawego, dla nich coś ważnego, żeby też mogli o tym opowiedzieć, żeby się mogli wypowiedzieć, bo podejrzewam, że do ogólnego wydania wiadomości ich przekaz może nie dotrzeć, a u mnie pewnie będzie mógł to zobaczyć na internecie, na kanale i tak dalej. Natomiast wiadomo, jakieś ramy muszą być, więc będziemy starali się tutaj jednak zachować pewną kulturę. Nie mówię cenzurę, ale kulturę, czyli nie będzie przekleństw, obrażania, jakichś takich rzeczy, które ogólnie nie są dopuszczone do emitowania, do edycji w sieci, w mediach i tak dalej. Poza tym jestem otwarty na wszelkiego rodzaju rozmowy. Także serdecznie zapraszam i do zobaczenia.